Moja firma rozpoczęła działalność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i buduje jakiś rodzaj pojazdu z dwoma, trzema kołami, uch, dwoma kołami, czterema kołami z dużym silnikiem i sprzedaje na całym świecie. Każdego roku wyobrażam sobie przyszłość z amfibią i tym latającym rowerem. Może to będzie przyszłość.
Japonia właśnie zaprezentowała motocykl, który się nie przewraca, rozpoznaje twarz właściciela i być może nie będzie potrzebować dróg. Równowagę zamienia w oprogramowanie, a prędkość w ciszę, zmuszając resztę świata do nadgonienia. Bo gdy jazda staje się kodem, wszystko w podróży się zmienia. Kto może jechać, jak bezpieczna wydaje się codzienna trasa i czy koła w ogóle muszą dotykać ziemi. Oto ta zmiana w praktyce. Samobalansujący partner, który wstaje i sunie w stronę właściciela. Elektryczna rakieta, która osiągnęła prędkość czterysta pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę bez ryku silnika. Oraz koncepcja zaprojektowana tak, by wypadki stały się niemal przeszłością. A to dopiero początek. Wiele innych maszyn już teraz zmienia sposób, w jaki podróżujemy. Yamaha Motoroid dwa. W cichej hali testowej w Iwacie w Japonii maszyna stoi wyprostowana bez żadnej pomocy. Bez podpórki, bez kierowcy. Po prostu równowaga. Doskonała i zamierzona. To Yamaha Motoroid dwa, która nie tylko reaguje na polecenia, ale rozumie intencje. Jej sercem jest system sztucznej inteligencji, szkolony do rozpoznawania właściciela na podstawie analizy twarzy i ruchów ciała. Czujniki motocykla odczytują najdrobniejsze zmiany w postawie i dopasowują zawieszenie, układ kierowniczy i reakcję przepustnicy. To nie jest wykonywanie rozkazów, to synchronizacja z zachowaniem kierowcy, budowanie czegoś w rodzaju wspólnej pamięci między człowiekiem a maszyną. System Active Mass Center Control w Motoroidzie dwa nieustannie koryguje rozkład masy, pozwalając mu stać, obracać się, a nawet poruszać się do przodu samodzielnie. Efekt przypomina bardziej żywą istotę niż pojazd. Coś, co chce poruszać się razem z tobą. Inżynierowie określają go jako maszynę partnera. Określenie, które może brzmieć poetycko, dopóki nie zobaczysz, jak cicho sunie po podłodze, by powitać właściciela, jak mechaniczne zwierzę, które nauczyło się okazywać uczucia. Motoroid dwa to nie tylko technologia. To empatia w inżynierii, w której ruch staje się formą komunikacji, a maszyny zaczynają dostrzegać w nas coś więcej niż operatorów. Voxan Wattman. Prędkość zawsze była miarą obsesji w świecie motocykli. Ale Voxan Wattman, zbudowany w Monako przez grupę Venturi, redefiniuje, czym w ogóle jest prędkość. On nie ryczy, on mruczy.
To dźwięk elektronów zderzających się w ciszy. Ta maszyna generuje sto pięćdziesiąt kilowatów mocy, co odpowiada dwustu trzem koniom mechanicznym i dostarcza dwieście niutonometrów momentu obrotowego już od zera. Bez sprzęgła, bez biegów, bez wahania. Rama, wykonana z aluminium klasy lotniczej, została zaprojektowana przy użyciu obliczeniowej dynamiki płynów. Każda krzywizna precyzyjnie wyliczona, by przecinać powietrze niczym skalpel. Gdy były mistrz MotoGP Max Biaggi wsiadł na niego w Kennedy Space Center NASA, nie ścigał się o rekord osobisty. Testował granice napędu elektrycznego. Wattman osiągnął prędkość czterysta pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, bijąc dwadzieścia jeden rekordów świata podczas jednej próby. Ale to, co czyni go wyjątkowym, to nie tylko jego szybkość, lecz fakt, że robi to bez spalania, bez płomienia, bez chaosu tradycyjnych silników.
On met pas de frein à l'avant sur une moto qui va à des vitesses très élevées pour éviter que le pilote bloque l'avant.
To cicha rewolucja fizyki w ruchu, elektryczność przekształcona w prędkość. Voxan Wattman udowadnia coś subtelnego, a zarazem głębokiego.
L'autre avantage, c'est au niveau aérodynamique, ça nous enlève une pièce à l'avant qui crée une résistance à l'avancement.
Że moc nie musi być głośna, by była przytłaczająca. Przyszłość prędkości, jak się okazuje, będzie szeptać. B M W Vision Next sto. W dwa tysiące szesnastym roku, w głębi eksperymentalnego studia projektowego B M W, inżynierowie stworzyli motocykl na wiek, który jeszcze nie nadszedł. Nazwali go B M W Wizja. Następne sto.
You can very clearly see it's a typical B M W motorbike. And this is, uh, mostly because we took the typical icons of a B M W motorbike and, uh, subscribed it into the future, basically.
To spojrzenie w świat, w którym technologia eliminuje zagrożenie. Konstrukcja motocykla, znana jako FlexFrame, porusza się jak żywy organizm. Cała rama wygina się i skręca przy każdym manewrze, eliminując potrzebę tradycyjnych przegubów czy kolumny kierowniczej. Sterowanie staje się fizycznym dialogiem. Nie wydajesz poleceń, wywierasz wpływ. Każdy ruch jest pełen życia. Korpus wykonany z ultralekkich kompozytów węglowych subtelnie rozszerza się przy dużych prędkościach, zmniejszając opór powietrza, niemal jakby maszyna oddychała. Obudowa silnika dynamicznie zmienia kształt, optymalizując aerodynamikę w czasie rzeczywistym. Zamiast deski rozdzielczej, kierowca zakłada inteligentne okulary, które wyświetlają kluczowe dane bezpośrednio w polu widzenia.
Oznaczenia pasów, kąt nachylenia, zbliżające się zagrożenia, tworząc płynne doświadczenie rozszerzonej rzeczywistości.
In that Vision vehicle, we imagine all the downsides of riding a motorcycle to be gone. Um, the vehicle will be so safe that you cannot fall over, accidents will be a thing of the past.
Inżynierowie B M W opisują go jako motocykl, który nie może się przewrócić, ale to tylko część wizji. Prawdziwym celem jest harmonia między ludzką intuicją a inteligencją maszyny. Vision Next sto to nie tylko studium projektowe. To filozoficzne oświadczenie, że przyszłość motocykli nie polega na utracie kontroli, lecz na jej doskonałości.
Like in thirty years, when I step on this Vision bike, I think I will have lots of fun.
Honda Riding Assist. Na pierwszy rzut oka Honda Riding Assist wygląda jak elegancki, minimalistyczny motocykl koncepcyjny. Nic niezwykłego. Ale gdy kierowca zsiada z maszyny, dzieje się coś niecodziennego. Ona się nie przewraca. Motocykl stoi stabilnie, jakby grawitacja nagle się nim znudziła. Sekret tkwi w systemie samopoziomowania stworzonym przez dział robotyki Hondy, tych samych inżynierów, którzy stworzyli humanoidalnego robota Asimo. Zamiast używać żyroskopów, system ten nieustannie dostosowuje geometrię kierownicy i kąt przedniego widelca za pomocą mikroaktuatorów, naśladując sposób, w jaki człowiek instynktownie utrzymuje równowagę przy niskich prędkościach. Kiedy motocykl zaczyna się przechylać, pokładowa jednostka sterująca natychmiast przewiduje kąt opadania i przeciwnie skręca kierownicę, wykonując subtelne korekty, które utrzymują go w pionie. To równowaga sprowadzona do kodu, rozmowa między czujnikami ruchu, akcelerometrami i precyzyjną mechaniką działającą szybciej niż ludzki refleks. Poza widowiskowością, celem Hondy jest bezpieczeństwo.
It keeps the bike upright, even when you're not on it. And you can get to follow you around like a puppy, a very expensive, very heavy, high-powered puppy.
Przez dekady początkujący motocykliści zmagali się z tym samym strachem – utratą kontroli. Riding Assist eliminuje tę słabość, czyniąc motocykle dostępnymi dla każdego, kto kiedykolwiek wahał się na myśl o upadku. To nie tylko pokaz możliwości technologii, to przeprogramowanie zaufania między człowiekiem a maszyną. W cichym szumie silnika można niemal usłyszeć przyszłość, która mówi: puść, mam cię. Lit Motors C jeden. W niewielkim warsztacie w San Francisco inżynier o imieniu Daniel Kim zaczął na nowo przemyśleć fizykę dwóch kółek. Jego dzieło, Lit Motors C jeden, nie utrzymuje równowagi tylko dzięki ludzkim umiejętnościom czy elektronice, wykorzystuje wirującą masę, by przeciwstawić się samej grawitacji.
W jego wąskim korpusie znajdują się dwa przeciwnie obracające się żyroskopy, każdy wirujący z prędkością ponad dwanaście tysięcy obrotów na minutę. Razem generują moment pędu na tyle silny, że pojazd pozostaje w pionie nawet po bocznym uderzeniu. W testach inżynierowie dosłownie kopali go z boku, tylko po to, by zobaczyć, jak się przechyla i spokojnie wraca do pionu.
So this is our C one, uh, and as you can see, it has two wheels, but it's actually, there are two more hidden underneath here. These are the gyros, and that's what creates stability. It's a new vehicle architecture, especially for an electric vehicle. There's nothing like this in the world.
C jeden jest zamknięty jak samochód, ale jeździ jak motocykl. Napędzany w pełni elektrycznie, potrafi przejechać dwieście kilometrów na jednym ładowaniu, osiągając prędkość maksymalną bliską stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jednak prawdziwa innowacja jest niewidoczna. To delikatna harmonia między fizyką a designem, przekształcająca ruch w stabilność. Dla wielu to przedsmak tego, czym może stać się miejski transport. Osobista kapsuła łącząca zwinność z bezpieczeństwem, moc z równowagą.
Driving the Lit Motors A E V is a little bit like flying an airplane on the ground. You're basically cruising, um, you know, left to right, leaning. So motorcycle people know what that feels like.
Przez ponad sto lat motocykle wymagały wiary w balans. C jeden zastępuje tę wiarę nauką, pojazdem, który nie prosi cię, byś opanował kontrolę, bo sam już ją opanował. Volonaut Airbike and Lazareth L M czterysta dziewięćdziesiąt sześć. Każde pokolenie inżynierów marzyło o jednym niemożliwym celu – locie bez skrzydeł. W Niemczech grupa projektantów lotniczych zbliża się do realizacji tego marzenia dzięki Volonaut Airbike, osobistemu statkowi powietrznemu, który wygląda jak motocykl. Zamiast odsłoniętych śmigieł, Airbike wykorzystuje cztery zamknięte elektryczne mikroturbiny wbudowane w ramę. Zasysają one powietrze przez precyzyjne kanały i wypychają je z ogromną prędkością, generując siłę nośną w pionie, bez hałasu i zagrożenia związanego z obracającymi się łopatami. Korpus wykonano z włókna węglowego i tytanu, waży zaledwie osiemdziesiąt kilogramów. Na tyle mało, by unosić się do trzech metrów nad ziemią przez prawie dwadzieścia minut na jednym ładowaniu. Nie został zaprojektowany do akrobacji ani dalekich podróży. To eksperyment z lotem człowieka. Pierwszy praktyczny krok w kierunku kompaktowych systemów V T O L dla miejskiej mobilności. Inżynierowie twierdzą, że przyszłe wersje mogą być wyposażone w czujniki LIDAR i stabilizację wspomaganą przez sztuczną inteligencję, pozwalając zwykłym użytkownikom na bezpieczne unoszenie się w powietrze.
Tymczasem we Francji inna maszyna zaciera granice między fantazją a inżynierią. Lazareth L M V czterysta dziewięćdziesiąt sześć zaczyna jako motocykl drogowy o mocy czterysta siedemdziesiąt koni mechanicznych z silnikiem pięć osiem Maserati. Ale po jednym poleceniu jego koła rozkładają się na zewnątrz, odsłaniając cztery turbiny odrzutowe, które zapalają się i unoszą całą konstrukcję w powietrze. Każdy lot trwa zaledwie kilka minut, ale jego przekaz jest jednoznaczny. Grawitacja nie jest już nieprzekraczalnym prawem. Razem Airbike i Lazareth reprezentują nowe ambicje. Motocykle, które nie potrzebują dróg, a jedynie odwagi i wyobraźni. Johammer J dwanaście tysięcy. W austriackim miasteczku Bad Leonfelden inżynierowie obrali inną ścieżkę. Gdy inni gonili za prędkością i widowiskiem, Johammer skupił się na ciszy i zrównoważonym rozwoju. Ja dzieło J dwanaście tysięcy wygląda obco. Zakrzywiona aluminiowa skorupa, brak widocznego silnika, żadnego łańcucha, żadnych wibracji. Ale pod tą spokojną powierzchnią kryje się jeden z najbardziej wydajnych układów elektrycznych, jakie kiedykolwiek zbudowano dla motocykla. Jego bateria o pojemności dwanaście przecinek siedem kilowatogodzin jest zintegrowana z samą ramą, pełniąc jednocześnie funkcję konstrukcyjną i źródła energii. Silnik znajduje się w piaście tylnego koła, eliminując straty mechaniczne związane z paskami lub przekładniami. Ta konstrukcja redukuje konieczność konserwacji do minimum, oferując przy tym zasięg ponad dwieście kilometrów na jednym ładowaniu. Motocykl można w pełni naładować w czterdzieści minut, a jego bateria pełni także funkcję przenośnego generatora, zdolnego zasilać urządzenia w sytuacjach awaryjnych. Jazda J dwanaście tysięcy to nie adrenalina, to więź, ciche wrażenie sunącej drogi, przy której słychać jedynie wiatr. W tej prostocie kryje się najbardziej radykalne przesłanie. Prawdziwy postęp nie zawsze ryczy, czasem szepcze. I to właśnie ten szept jest kluczowy. Równowaga staje się kodem, moc cichnie, ryzyko zostaje zaprojektowane na nowo. Przyszłość motocykli nie będzie głośniejsza, będzie mądrzejsza.